Neymar, kiedyś niepowstrzymany, geniusz boiska, który zachwycał miliony swoim talentem. Każdy dribbling, każdy gol, to była magia, to była historia tworzona na naszych oczach. Jego lekkość, szybkość i technika sprawiały, że wyglądał, jakby grał w innej rzeczywistości. Jego podania otwierały mecze, a jego kreatywność potrafiła odmienić losy spotkania w jednej sekundzie. Ale im wyżej wspinał się na szczyt, tym mocniej życie zaczęło go testować. Kontuzje pojawiały się jedna po drugiej, a agresywne ataki rywali w meczach tylko pogłębiały ból, odbierając mu to, co kochał najbardziej – grę. Mimo tego Neymar nie zgasł. Każdego dnia walczył z bólem, ze zwątpieniem, z własnymi ograniczeniami. Trenował w ciszy, daleko od kamer, próbując się odbudować, a w tej walce wciąż prowadzi go jedno marzenie – mundial. Ostatnia szansa, by jeszcze raz udowodnić, kim jest. Czy zdąży?